Hej widzowie, z tej strony Pucior. Dzisiaj będziemy grać y, w Robloxa, w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Bo długo właśnie tej gry nie nagrywałam i też nie grałam. I przepraszam was jeszcze raz, że tak z, prawie z miesiąc nic, nic nie wstawiałam, ponieważ... No bo nie miałam po prostu znowu czasu, miałam sprawy różne do załatwienia i różne obowiązki tam i naukę miałam dużo, dużo nauki miałam i dlatego, i bardzo was przepraszam i ja nic na to nie poradzę. A teraz y, będziemy dzisiaj grać w Robloxa Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, już wam mówiłam, ale zanim rozpocznie, rozpoczniemy dzisiejszy odcinek, to zostawcie proszę łapeczkę w górkę oraz subika. I, i lecimy po dużo subskrypcji. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za tyle subskrypcji. Dobra, rozpoczynamy odcinek, także chodźmy tutaj teraz zdobywać monety. O, tu są pety moje, te takie świecące. A jeszcze coś wam powiem. Nie wiem coś, ale odkąd jak się pojawiła ta gra Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, to, to podobno w Pet Simulator X, chyba znacie tą grę, pewnie chyba kojarzycie tą grę, to to bardzo, bardzo fajnie, bo coś chcę powiedzieć. No troszkę chyba liczba osób podobno spadła, ponieważ może odkąd jak się pojawiła ta gra, to dużo osób polubiało tą grę i zaczęli w nią grać, więc i może dlatego. No i ja, więc ja też ją lubię, ona też jest fajna, ja też lubię w to grać, no ale no. Dobra. Znaczy nie zawsze to, w tą grę gram. Okej, dobra, zdobywam monety, nie będę mówiła za dużo. O, wezmę to też. O, mogę też jeszcze to wziąć, jak coś. I chodźmy. Chodźmy może tutaj do tam, gdzie... Ym, do następnej tam, co mamy tutaj kolejne te takie, no, skrzynki tam do, do zdobywania monet. Chwileczkę, co to jest? Chwila, co to jest? Ciekawe. O, pójdźmy, za, za, zaraz pójdziemy, może tutaj pozdobywamy sobie i pójdziemy za chwilkę może do tego. Chwilkę zdejmę tylko to. Za chwilkę może pójdziemy tutaj, o. Jaka mi ta ramka przeszkadza, dobra. Ale zdobywamy te monety. I mogę już nawet kupić tutaj następną to, bo kupuję. O. Ale, ale do jaj nie chciałam tutaj. No gdzie mnie tutaj zateleportowało? Ja nie chciałam do jaj. Później do jaja steleportuję się. Na razie lećmy tam. Po prostu myślałam, że dojdę tam do nowej tej ery czy coś. Myślałam tak, że dojdę tam do nowej ery. A mnie steleportowało do jaj. Ja nie chciałam na razie do jaj. Później może pójdę. Dobra, lecimy, tak jak chciałam. Dobra, chodźmy może tam. O tutaj. Kiedyś to się nagrywałam, co muszę te płytki. Oczywiście, o. Muszę tutaj dotrzeć do mety i zdobędę tutaj nagrodę. Także dobra, zaczynamy. Jeżeli stanę, słuchajcie, na czerwone znajdę, to, to możecie to stać. A, na razie tutaj muszę na zielonym. Okej.
Ała! O nie! <laughs> Nie mogę właśnie, jak nadal to, to czerwone, to taki wybuch jest i muszę od nowa to przechodzić. Okej. Okej. Dawaj. Nie! Znowu to samo. Ale dam radę jakoś, no. Jak już to zaczęłam, to niech to przejdę. Dobra, tutaj będę tak przychodzić. Nie! Znowu. Dobrze, że jakiegoś gracza tu nie ma, bo jeszcze by ten. Jakby to przeszedł, to będę musiała od nowa to przechodzić, a ja tego nie chcę. Dobra. Jednak przejdźmy tędy. Jak już tutaj przesz- przechodzę. Nie no! <laughs> A na szczęście to nie znika, tylko mogę sobie to przejść, tylko no. Idę. Ale już jesteśmy na serio prawie blisko, także idziemy. O, o, o. Dobrze. Bo to tak się kręciła jak coś. O, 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 tak, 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 tak. Jest, udało się! No i tak... Udało się! Udało mi się. O, następne e, do, pojawi się dopiero za dwie godziny i dwadzieścia dziewięć, no, tak dwie, dwie godziny i pół, i, i trzydzieści minut, czyli pół godziny. Okej, dobra. Tak prawie z trzy, no. Dobra, zdobywamy tutaj. Ale pieniędzy. Ej, widzowie, a oprócz tego ym, ja też shorty sobie wstawiam tam na YouTubie, na przykład o moim psie, która ma na imię Wika, ale to, to nie tak często, tylko to troszkę rzadko wstawiam filmy short, a troszkę więcej filmów na YouTubie o, o grach, także no. Dobra. Tylko chciałam wam przypomnieć, no. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, zdobywamy monetki. Come on. Idziemy tutaj, teraz.
Ty, mam silne te pety. Moje pety chyba są silne i tak szybko zdobywają te monety chyba. O Boże. Dobra, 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 dobra. Dziękuję za monety. Dobra, gdzie my teraz jesteśmy? Dobra, idziemy tutaj. Mam tutaj własny. O, może przejdę, przejadę się. O, teraz tutaj to jest. Co jest? O, tutaj jesteśmy teraz. Ach, muszę... O, dobra, zeszłam z tego. Hmm, a co to jest? Sprawdzę to. Hmm, chyba jest zablokowane, chyba nie mogę. Jakieś nagrody tu mam, czekajcie, sprawdzę, co to mam. O! Jakieś takie. Tego ja nie mogę. O, coś mam tutaj. Jakieś flagę i takie jakiś nabój czy coś. A, co to jest? Oh my god! Coś tutaj zdobn-, jak, jakąś nagrodę chyba zdobnęłam. Jakieś takie mam pety, ale chyba będę musiała usunąć te takie, no wiesz, takie, no wiecie, takie słabsze, bo już mam, nie są mi potrzebne. Także no. Hmm. Hmm. No nic, dobra. Tutaj teraz. Sprawdzę, ile nagrywam. O, osiem minut, dobra, tylko jeszcze chwilkę. O Boże.
O, mogę kupić kolejną. Dobra, kupujemy. O! Oh my god! To jest are, osiemnasta area, area, czyli, czyli era, czy area, jak tam się <laughs> mówi na przykład, nie wiem, ale mogę powiedzieć, ja będę mówiła era. Dobra. Jesteśmy teraz w osiemnastej erze i tutaj mamy kolejne monetki. I to dużo bardzo zdobywamy. Tutaj tyle rozwalania jest, że nie wiem. Posłuchajcie, po Pet Simulator X, który kiedyś y, grałam i też nagrywałam nawet, y, to trzeba było tylko naciskać w monety i, i wtedy pety właśnie zdobywały. I wtedy właśnie tak zdobywałam. A w tej grze Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, to jak podchodzę tutaj, to pety same zdobywają to. Same zdobywają. Nawet mogę też naciskać i nawet mogę naciskać tutaj tak szybko i żeby tak szybko bardzo zdobnęła. Bo tak to w ogóle w Pet Simulator X to muszę czekać, żeby mogła monety zdobnąć i rozwalić to. Na przykład te skrzynie, monety i tam no i wiele. Diamenty. No i tam wiele innych. Także, co to było? Nie wiem. O. Ty, ty, tak szybko zdobywam to złoto, yy, że normalnie po jakiejś ileś minucie już mogę od razu kupić nową erę. Yy, za, i, i zaraz kupię chyba erę dziewiętnastą normalnie. Normalnie to szybko poleciało. Dopiero co kupiłam erę osiemnastą. Masakra, ile kasy zdobywamy? Ile tego złota? No, mówię wam. Mm. A ciekawe co to jest. Jakiś jungle obby. O, jakiś obby jungle, jakiś obby. Obby jakiś to jest. Okej, co my tutaj mamy? Dotknij końca, aby otrzymać nagrodę. O, muszę... Słuchajcie, muszę przejść obby. Chyba muszę teraz skupić się, żeby nie, nie zginęła. Obby. Teraz muszę przejść. Dobra. Bo tu mi się liczy czas i na jak szybko to przejdę. Co to? Czy to widzieliście? O Boże! Szybko muszę troszkę się pospieszyć, bo... Jezu, nie! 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 O, o, dobra, dobra, muszę unikać tutaj jak coś. Szybko, muszę unikać. Jezus Maria! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! O! Jednak, jednak udało mi się uniknąć, bo tak to by mnie zmiażdżył. Jezus Maria, szybko! Szybko, Jezus! O, udało się! Uff. Było blisko. O Boże! Co to jest?
O Boże, co to jest? Jezu, prawie by mnie normalnie zni- zabił mnie, był, zabiłoby mnie to prawie. O Boże. Czekajcie, widzowie. Muszę tu skupić się. Uff. Jest! Jest! Udało się! Jej! No i się udało. Jednak przeszłam te obby. No. Dopiero za tyle odnowienie będzie. Okej. A sprawdzę, czy coś tam jakieś kolejne mamy do przejścia, czy nie. Czy nie. Sprawdzę zaraz. Tak w ogóle, z ciekawości. O, co to jest? Jakieś książki. Hmm, nie wiem, co to jest. Dobra. Chyba kupuję nową erę, dziewiętnastą teraz. O, czekajcie, coś kupię tutaj. Mam jakieś... O, siła, to jest siła petów moich. Czyli, że będą mieć więcej siły i będą szybko zdobywać. Dobra, tutaj mamy własne, tutaj kupiono. Wow, wow, ale skacze fajnie. Dobra, kupuję. O Boże. O, plażę mamy. Hmm, pytanie, co to jest? A ciekawe, co to jest. Okej. A gdzie to mnie doprowadziło? Ej, to tutaj. Mogę przejść od razu na plażę, jakbym miała za daleko czy coś, to ma, mogę iść nawet skrótem. No. Ale, ale ciekawostka. Ale fajne tutaj przejście skrótem. Oh my god. Oh my god, mam już tyle złota, złota już mam tyle.
Słuchajcie, może y, teraz y, ten... Podlecę do jaj, tam gdzie są jajka, się kupuje tam pety. Ym, I teraz może wróćmy się tam, o. Czekajcie, coś nie mogę. Wróćmy się tam do jajek. Czemu nie mogę? Chodźmy może tutaj, może przejdźmy, spróbujemy tutaj przejść. Chciałabym do jajek z powrotem, tak jak gdzieś kiedyś tutaj. Hmm. Czy będę musiała lecieć? O, coś mamy tutaj. Hmm. Jakieś tutaj coś do kupienia mamy. O! Jakieś nagrody mam kolejne. Dobra, no nic, będę musiała niestety tę deską podlecieć tam, gdzie są jajka. No trudno, chodźmy. Jednak chyba muszę. To nie jest tak daleko. Po prostu będę musiała skakać, żeby szybciej do, dojechała. O, już prawie jestem. O Jezus. Ty! Ale jakiś gracz ma tyle petów, ja nie mogę. Co jest grane? Okej, tutaj odblokujmy tutaj, co musimy. O Jezu, ja mam do odblokowania. Czekajcie, odblokujmy. O. Jakie mamy pety tutaj? Okej. A, jakieś gecko takie. A co? Tylko tyle siła? Ja mam takie, takie pety, o. Ja będę mieć swoje. Więc muszę mieć tylko tyle. Cztery. To troszkę na mnie za mało siły, ja mam swoje pety, że chyba nie ma dużo siły, no. Na pewno te pety wyglądają, jakby były już z, tam, jakby z samej góry oczywiście. A nie to, to jest z dołu. O Boże! Ja nie mogę! Popatrzcie się, co się tutaj stało. O, jakieś tutaj, tutaj, zaraz zobaczmy. Tutaj jakąś nowość mamy, możemy zobaczyć. O! Tutaj mamy kolejną, yy, mamy tu kolejną, możemy tutaj kupić sobie. To tutaj teraz pozdobywamy, słuchajcie. Muszę naciskać dużo, żeby mogła zdobąć. To jest nowość. A macie. Dawajcie mi tu monetki. <laughs> Ale monety są śmieszne tutaj. Czarno-różowe. <laughs> Coś pierwszy raz chyba widzę.
Okej. Muszę tutaj mieć więcej monet, aż tyle, żeby mogła kupić ten. No. Szkoda. Możemy tutaj kupić. O! O, ona, ona też ma więcej siły podobno, dobra. Okej. Ma też więcej siły. To, to co ja lubię. Okej. Taki kot, no, fajny. Dobra, e... Wiecie co, ja dobra, wróćmy się, bo y, mam nadzieję, że będę miała takie pety. I zdobnęłabym, żeby tutaj jakby już bez nagrywania czy coś. Dobra, wróćmy się teraz do swojej tutaj. Mm, okej. Wróćmy się. O Boże, słuchajcie, już jest dwudziesta osiemnasta, osiemnaście. Będę musiała już powoli kończyć za niedługo nagrywać, także no. Ale to zaraz tylko pozdobywam sobie tu jeszcze monety, bo tak to jest tyle monetów mam do zdobnięcia. Tyle mi monetów leci, że nie wiem. A bo słuchajcie, jeszcze może kupmy tam sobie jajko. Jeszcze kupmy sobie tu jajko. A, okej. Dobra, niech będą dwa takie. Takie koty. To jest jakby kot, to jest kot lalka, no. <laughs> Okej. Dobra.
Dobra. No cóż, ile już nagrywam? O Boże, już tak, dobra. Tylko jeszcze tutaj, może jeszcze tutaj pozdobywam i dobra. I sprawdzę, co to jest. Tutaj też jakieś zablokowane jest. Nie mogę tego odblokować. Muszę mieć takie jakby trzy gwiazdowy kluczyk, żeby to zrobiła. Żeby to odblokowała, ale nie mogę. Raczej niestety. Ale szkoda bardzo. Blablabla. <laughs> Okej, dobra. O, diamenty. Zarobiłam chyba diamenty, słuchajcie. Dobra. Bo już długo nagrywam i chyba będę musiała niestety kończyć, bo już dodatkowo mam późną godzinę tutaj. Ale jak coś to odblokuję, to... E, opublikuję, znaczy się, tak piętnastego stycznia odblokuję to... E, znaczy, Boże, co ja mówię? Opublikuję. Oczywiście opublikuję film. Także no, przepraszam was za pomyłkę. E, także jutro będę publikować ten film piętnastego stycznia, bo tak naprawdę to nagrałam, y, ten film jest nagrany czternastego stycznia. Ja tego tu opublikuję następnego dnia, także dobra. Tak, do, dobra widzowie, ja już kończę nagrywać, także jeżeli wam się ten filmik podobał, to zostawcie proszę łapeczkę w górkę oraz subika. I lecimy po bardzo dużo subskrypcji, także proszę, także proszę subskrybujcie mnie, subskrybujcie mój kanał. Ym, Także ja już kończę. Także trzymajcie się widzowie. Życzę wam miłego dnia i miłego, lub miłego wieczoru. Także pa pa widzowie, pa!